Dzień dobry, Krzysztof Szwałek, witam w programie Gość Dnia w telewizji Wałbrzych. W naszym studiu Robert Ławski, starosta wałbrzyski i szef S L D w mieście i dzisiaj ponownie bardziej w roli szefa S L D.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
E, witam w naszym studiu. Niecałe czternaście procent poparcia w wyborach. E, to jest wynik popieranego przez S L D Mirosława Lubińskiego. Pan wygląda na zadowolonego, czy, czy mi się wydaje?
Nie, nie ma co się z tego cieszyć, bo to bardzo zły wynik, wynik dużo gorszy niż poparcie dla S L D w wyborach samorządowych jeszcze w grudniu dla całej formacji. Także myślę, że pomysł z popieraniem przez S L D Mirosława Lubińskiego był pomysłem nietrafionym.
No to teraz możemy tak powiedzieć. A co pan zrobił, żeby ten wynik był lepszy?
No powiem szczerze, że to nie był mój pomysł, aby Mirosław Lubiński był naszym kandydatem i nie czuję dzisiaj się odpowiedzialny za ten wynik. Było widać w wałbrzyskich strukturach, jakie było rozgoryczenie po decyzji Zarządu Krajowego.
No ale po panu nie było widać tego rozgoryczenia. Pan mówił, musimy być lojalni wobec y, góry w Warszawie.
Bo tak, jeżeli ktoś jest w jakiejś partii politycznej, to powinien akceptować to, co robi, to, co robi partia, a jeżeli się z nią nie zgadza, to akurat w trakcie kampanii wyborczej, aby nie być posądzonym o, o jakąś krecią robotę, nie powinien w ogóle się odzywać. My uznaliśmy z zarządem tutaj naszym powiatowym, że faktycznie jeżeli nie zgadzamy się, to nie powinniśmy w taki sposób, jak Dariusz Lenda może tego przedstawiać, ale również powinniśmy nie angażować się w tę kampanię, bo zdawaliśmy sobie sprawę, że to nie jest dobry pomysł i nie było u nas zrozumienia dla takiego, a nie innego działania. Myślę, że przyciskanie kolanem i przywożenie kandydata w teczce w dzisiejszych czasach się nie sprawdza i nie było można tego zrobić w inny sposób. Przyciśnięto nas kolanem. Myślę, że dzisiaj ci, którzy namawiali Grzegorza Napieralskiego i namawiali Zarząd Krajowy do tej decyzji, no powinni jednak zweryfikować swoje poglądy na obraz tego, co jest w Wałbrzychu, bo jednak Wałbrzyszanie nie są ludźmi, którymi można sterować.
No, o tym, kto namawiał, to zaraz porozmawiamy. Y, na razie chciałbym zapytać o tego, który zdecydował. Pan mówi, że kandydat y, przywieziony w teczce, przyciśnięci byliście kolanem.
i że to bardzo zła decyzja. Te, te słowa też dotrą do Grzegorza Napieralskiego. Pan jako lojalny członek partii myśli, że to jest taka krytyka w mediach. Może się panu odbić czkawką?
Znaczy, wie pan co, ja w miarę dobrze trawię wszystko, także nie podejrzewam, żebym miał kłopoty z trawieniem, żeby coś mi się odbijało.
Mhm.
Ja znam Grzegorza Napieralskiego już jakiś czas i wiem, że to człowiek, który wyciąga wnioski i rozmawia, tak jak mówiłem u pana w studiu, po decyzji o poparciu Mirosława Lubińskiego, również rozmawiał ze mną na ten temat.
A dlaczego Henryk Gołębiewski miał odwagę się wyłamać i poprzeć Romana Szełemeja, taki sam członek partii jak pan? A pan stwierdził, że lepiej być lojalnym przed wyborami.
To myślę, że myślę, że to pytanie do Henryka Gołębiewskiego, bo ja nie znam jego.
Jak pan ocenia jego decyzję?
No zadecydował jak chciał.
Dobra decyzja czy zła?
Wie pan co, myślę, że żaden z nas, ani ja, ani pan nie powinniśmy oceniać decyzji innych ludzi, bo to chyba jest niegrzeczne.
No, przed chwilą oceniliśmy decyzję Sojuszu Lewicy Demokratycznej w kwestii poparcia Mirosława Lubińskiego.
No tak, ale to pewne, ale to pewne gremium polityczne, tak? I tu możemy jakby tą decyzję, a indywidualne decyzje każdy powinien sam rozpatrywać.
A Henryk Gołębiewski jest lojalnym członkiem S L D? W pana opinii?
Myślę, że tak, ale nie zgadzał się z decyzją Zarządu Krajowego i to powiedział zresztą.
Gdzie jakieś konsekwencje będą wyciągnięte wobec Henryka Gołębiewskiego? Jak pan sądzi?
Myślę, że tutaj o to trzeba pytać władze zwierzchnie, Zarząd Wojewódzki, Zarząd Krajowy, ale gdyby miały być wyciągnięte, pewnie już dawno byłyby wyciągnięte.
Czy... A czwarte miejsce na liście do Sejmu w wyborach parlamentarnych, bo takie według tych ostatnich informacji Henryk Gołębiewski zajmuje. To oznacza, że jego notowania w sojuszu spadają czy rosną?
Wie pan co, było spotkanie pięciu szefów struktur powiatowych, był zarząd wojewódzki, który rekomendował Henryka Gołębiewskiego na pierwsze miejsce na liście. Zarząd Krajowy i Rada Krajowa zadecydowały inaczej i tutaj nie ma co rozpatrywać w kategoriach takich, czy słabnie pozycja Henryka Gołębiewskiego, czy nie. Były decyzje co do list i zawsze przy listach są zgrzyty. Ja uważam, że Henryk Gołębiewski przez ostatnie lata jako parlamentarzysta bardziej, więcej pozytywnych rzeczy dla naszego regionu zrobił niż negatywnych. Ja uważam, że Henryk Gołębiewski powinien być wyżej na liście do Sejmu.
A co pan ciepłego potrafi powiedzieć o Sergiuszu Najarze, który będzie jedynką w Wałbrzychu, mimo że do tego Wałbrzycha nic nie ma raczej wspólnego?
Nic. Nic. Ja uważam, że oddanie jedynki dla człowieka z zewnątrz to duży...
No ma dom, ma dom koło Srebrnej Góry, no.
Wie pan co, no, ktoś może mieć domek letniskowy na Mazurach i To nie znaczy...
Dobrze, niech pan skończy. Niech pan skończy to zdanie, bo panu przerwałem.
Ja, ja uważam,
Oddanie pierwszego miejsca człowiekowi z zewnątrz jest...
ja uważam, że to, że to nie jest najlepsze rozwiązanie, tak? Że Sergiusz Najar nie pociągnie listy S L D w tym regionie. Zdaję sobie sprawę, że są koalicjanci i ordynacka, która jest koalicjantem S L D, powinna mieć jedno pierwsze miejsce w skali kraju. Padło na nas na Wałbrzych, ale uważam, że jeżeli byłaby taka możliwość, ta lista powinna być zweryfikowana. To człowiek, który nie jest związany w ogóle, myślę, emocjonalnie z naszym regionem, a wybory do sejmiku czy, czy wcześniejsze wybory do Sejmu pokazały, że my potrzebujemy ludzi stąd, którzy są zżyci z regionem, którzy...
No dobrze, ale jakby ktoś pana zapytał, kogo Robert Ławski może zarekomendować z wałbrzyskich struktur sojuszu, to by się okazało, że jest Henryk Gołębiewski, a potem długo, długo nic. Tak jak z wyborami na prezydenta Wałbrzycha.
Nie, no nie, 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 nie. Myślę, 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 że nie.
Chętnych też nie było.
Myślę, że bardzo dobrą lokomotywą wyborczą byłaby Danuta Marosz.
Która też poparła Romana Szełemeja.
No ale już abstrahując od, od, od poparcia, nie byłaby lokomotywą dobrą dlatego, że poparła Romana Szełemeja, tak? To osoba, która jest związana z lewicą od dawien dawna, jest wybierana w swoim okręgu wyborczym regularnie, jak również na swojej płaszczyźnie zawodowej ma dużo sukcesów i bez wątpienia ludzi związanych z kulturą w klubie S L D parlamentarnych nie ma wielu i myślę, że był to dobry parlamentarzysta dbający nie tylko o kulturę, ale również o ziemię wałbrzyską.
Mhm, mhm. Ale pan nie miał na tyle siły jako szef struktur, żeby przepchać tę kandydaturę wyżej.
Wie pan co, sprawy związane z listami wyborczymi to kompetencja zarządu krajowego. Do momentu, kiedy ktoś z Wałbrzycha nie będzie w zarządzie krajowym, to nasze kompetencje będą dość ograniczone.
A spodziewa się pan teraz takiej reakcji, jak jest w PiSie, że zaproszono członków wałbrzyskiej struktury do Warszawy na uprzejme rozmowy, żeby trochę nimi wstrząsnąć. Czy pan też się spodziewa, że w S L D będzie taka reakcja i kto, kto może być tym wstrząśniętym?
Nie mam pojęcia.
Marek Dyduch, że podpowiem?
Nie mam pojęcia. Wie pan co, no to, to naprawdę są decyzje i kompetencje zarządu krajowego. Tajemnicą Poliszynela jest faktycznie, że Marek Dyduch był zwolennikiem kandydatury Mirosława lub E, tak, był e, i tak naprawdę za jego e, namową Zarząd Krajowy zadecydował o tym, że Mirosław Lubiński jest kandydatem.
No to nie jest tajemnica, był szefem jego sztabu.
E, jakie konsekwencje wobec nas zostaną wyciągnięte? To pytanie e, powinno pozostać dzisiaj bez odpowiedzi, bo my nie znamy na nie odpowiedzi.
A jak pan sądzi jeszcze? Ostatnie, ostatnie pytanie o, o wybory. Lepszy wynik uzyskałby Dariusz Lenda niż Mirosław Lubiński?
Wie pan co, ten wynik pewnie byłby porównywalny. Na pewno na Podzamczu analizowaliśmy dość mocno wszystkie komisje. Na Podzamczu Mirek Lubiński, powiedzmy szczerze, miał nie najlepszy wynik, tak?
Darek Lenda od wielu lat na Podzamczu jest dobrze odbierany przez, przez mieszkańców. To największy okręg wyborczy w Wałbrzychu i myślę, że zrobiłby tam dużo lepszy wynik. Kwestia tego, czy część zwolenników S L D na złość, że kandydatura została narzucona z góry, zagłosowała pewnie na Romana Szełemeja, być może na Patryka Wilda. Gdyby oni zagłosowali na kandydata S L D, czy Darek Lenda nie mógłby mieć lepszego wyniku. No myślę, że Mirek Lubiński też nie spodziewał się takiego słabego wyniku.
Dobrze, to zapytajmy teraz o przyszłość. Roman Szełemej będzie decydował o swoich współpracownikach. Rozumiem, że radni Sojuszu Lewicy Demokratycznej pozostają w koalicji w Radzie Miejskiej.
Wiem co?
Czy to zależy od decyzji Romana Szełemeja?
Nie, myślę, że nie. Co do współpracowników, każdy wybrany w wyborach bezpośrednich tych współpracowników dobiera sobie sam, ale myślę, że nasi radni będą popierali te pomysły Romana Szełemeja, które będą dobre dla mieszkańców, bez względu na to, czy S L D będzie w koalicji, czy nie będzie w koalicji. To są ludzie, którzy pracują.
No ale pan już wie, czy będzie, czy nie będzie.
Wie pan co, myślę, że
To na to chyba Grzegorz Napieralski ma, tak mi się wydaje, nie ma akurat specjalnego wpływu. To bardziej od pana zależy.
no ja, ja, ja współpracuję z Romanem Szełemejem przez te kilka tygodni i ta współpraca jest dość pozytywna. Moi radni też z tego, co rozmawiamy, oceniają ją dobrze, także nie widzę powodów, dlaczego mieliby nagle negować to, co będzie proponował prezydent.
Mhm. A gdyby panu, gdyby pan został zapytany o osoby, które przejęłyby część odpowiedzialności i zarządzały miastem wspólnie z Romanem Szełemejem, kogo by pan rekomendował?
Wie pan co,
W zeszłym roku to był Zygmunt Nowaczyk i Dariusz Lenda. Te osoby dalej pracują z Romanem Szełemejem. Czy to są te osoby, które powinny pracować?
Roman Szełemej pracował z nimi i myślę, że ma swój ogląd. Myślę, że dzisiaj nikt nie powinien mu narzucać, z kim powinien współpracować. sześćdziesięcioprocentowe poparcie, wygranie w pierwszej turze przy czterdziestu procentach frekwencji daje mu ogromny kredyt zaufania z naciskiem na kredyt i on musi sobie dobrać takich współpracowników, z którymi będzie mógł realizować to, co sobie założy, aby później nie było mowy o tym, że ktoś z której strony próbował naciskać i narzucał mu takich, a nie innych współpracowników. Ja sam wiem po sobie, że należy współpracowników dobrać sobie takich, którzy bezwzględnie będą oddani pracy i temu, do czego będzie się dążyć.
Mhm. A nie spodziewa się pan, że w S L D pojawi się głosy, żeby teraz jednak przejść do opozycji?
Wie pan co, myślę, że nie podejrzewam tego. Danuta.
Marek Dyduch nigdy nie był zwolennikiem tej koalicji.
Wie pan co, Marek Dyduch jest zwolennikiem koalicji z Platformą Obywatelską w Sejmiku Województwa Dolnośląskiego i bardzo ją pielęgnuje, za to nie jest zwolennikiem koalicji z Platformą w Wałbrzychu. Ja myślę, że
Kogo, ko, kogo tym razem radni posłuchają?
to ja myślę, że trzeba zapytać radnych. Ja nie jestem radnym miejskim, ale ja obstawiam, że radni miejscy będą pewnie stali bliżej Romana Szełemeja niż dalej.
Bardzo panu dziękuję za wizytę w studiu. Robert Ławski, starosta wałbrzyski i szef S L D w mieście był naszym gościem.
Dziękuję. Dziękuję Państwu.
To był program Gość Dnia. Krzysztof Szwałek. Do zobaczenia.
Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie w w w kropka t v wałbrzych kropka p l. Więcej informacji znajdziesz też na portalu wałbrzych dwadzieścia cztery kropka com.